Cześć wszystkim, Adam z longboardy.pl. Dzisiaj Wam opowiem troszkę o desce od Riviery, Riviera Conjourd Spirits. Dość długa deska, 106 cm, 25 cm szerokości, czyli daje nam to całkiem, całkiem sporą platformę. Typowy miejski cruiser, w komplecie standardowo sprzedawana na kołach Divina 78A, czyli mięciutkie kółka. Po wszystkich dziurach, bardzo łatwo pokonuje te wszystkie dziury, nierówności na drodze i na trakach Parisa. Świetnie wygląda tutaj z boku, każda warstwa klonu kanadyjskiego jest pomalowana na inny kolor. Tak samo możemy zauważyć u góry na gripie jest obrazek i logo Riviery. Posiada ona z tyłu całkiem spory kicktail, co ułatwia nam podskakiwanie pod wszelkiego rodzaju krawężniki, pokonywanie jakichś różnych dziur, robienie jakichś trików. Fajny concave i bardzo przyjemny flex. Sprawia, że jest to deska naprawdę, naprawdę świetna do cruisingu i do właśnie poruszania się po mieście. To już chyba wszystko o tej desce. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie do nas. Na wszystkie maile z chęcią odpowiemy. Subskrybujcie nasz kanał longboardy.pl.